Cześć, witajcie, z tej strony Bartosz z kanału Serwis Elektroniki. Moi drodzy, dzisiaj na kanał zawitał taki kolejny archiwalny zestaw wzmacniaczy mocy firmy R F T, model układu A dwieście K. Zajrzyjmy do środka. Mam tych wzmacniaczy około sześciu, tak one tu mniej więcej wyglądają. Pod sreberkiem są zabezpieczone, ładnie umiejscowione w swoich przegródkach kolejne układy. Jeżeli byście byli zainteresowani, możemy te wzmacniacze uruchomić, przetestować, zrobić pomiary, porównać je z naszymi wzmacniaczami U L, które produkowała CEMI. Eee, więc jeżeli byłoby takie zainteresowanie, dajcie znać w komentarzu, moi drodzy. A wszystkim obserwującym, komentującym, subskrybującym serdecznie dziękuję i zapraszam na najbliższe filmy i live'y. Pozdrawiam!